Cześć, z tej strony Oliwier z kanału BratFarm. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić moją kolekcję zabawek w skali 1 do 16. Tak więc zaczynamy. Przed chwilą odebrałem informację, że kombajny na tym polu już są pełne. Tak jak widzieliśmy, bardzo sprawnie poszła im akcja, aby podjechać pod kombajny. Niech chłopaki już sobie tutaj wysypują, niech się nie denerwują, a my przejdziemy dalej. Tuż za nimi widzimy, trwa już akcja prasowanie. Case z presą Claasa presują na tym polu, co przed chwilą widzieliśmy kombajny mucące. Od razu za nimi John Deere zbiera już baloty. Steyr je odwozi. Tuż obok tego pola trwa akcja kiszonka. Sieczkarnia Claasa wraz z traktorem John Deere'a z serii 7 sprawnie sobie radzą w tej akcji. Przy polu, gdzie trwa akcja kiszonka, trwają właśnie wykopki ziemniaków. Makornik i Grimme sami dają sobie radę na tym polu. A tutaj już mamy prace pożniwne. Największe ciągniki na gospodarstwie, czyli Claas Xerion z talerzówką Kuhna oraz John Deere 9RX z pługiem właśnie uprawiają podsiew oto pole. Tutaj obok mamy jeden z mniejszych ciągników na gospodarstwie, czyli John Deere'a serii 5, serii 5M, który wałuje walcami to pole pod siew. Od razu obok niego jeździ Fendt 900, serii 900 Vario na podwójnym ogumieniu, który wałuje i przygotowuje pole pod siew. Tutaj obok mamy poczciwą 60 z przyczepą oraz Oraz kombajn Claas Lexion 480, który jest najstarszym kombajnem na gospodarstwie, którzy dosyć bardzo dobrze radzą sobie, mucąc jedno z wielu pól na gospodarstwie. Tutaj Deutz-Fahr z pięcioskibowym pługiem orze właśnie przecza, ponieważ ten oto kolos nie nawróciłby z tym pługiem, aby dobrze zrobić przecza. Tutaj właśnie mamy już akcję siewy oraz rozsiewanie i pryskanie. Rozsiewa tutaj New Holland serii T7 z rozsiewaczem nawozów Amazone. Tuż za nim jedzie również New Holland, tylko serii T8 z siewnikiem Pottingera, a za nim jedzie Case Puma z opryskiwaczem Amazone. Obok tego pola trwa akcja siano-kiszonka. Sieczkarnia jeszcze nie dojechała, ale już przetrząsa tutaj Valtra z przetrząsaczem Krone. Tuż za Claasem jedzie również Claas, ale traktor z rozrzutnikiem obornika. Trwa właśnie załadunek ich. Gospodarstwo tutaj posiada również konie. Tutaj mamy jeden z wozów przewożących je, czyli Mercedes oraz Dodge'a Rama z przyczepą do nich. To są właśnie o te dwa konie. Tutaj na gospodarstwie widoczne są krowy oraz byki. Massey z paszowozem Strautmanna właśnie daje im TMR. Przed chwilą dojechał transport nowych zwierząt, które przywiózł nam MAN. A tutaj to, z czego cieszą się najbardziej wszyscy rolnicy, czyli akcja Nowy Nabytek. Nowym nabytkiem na gospodarstwie jest Fendt 1050 Vario. Największy Fendt czterokołowy o równych kołach parami. Tutaj mamy właściciela gospodarstwa, który jedzie sobie właśnie na kładzie.
Tu mamy straż pożarną, która jedzie, być może coś się stało. Tutaj jest taki pojazd, który można wjechać wszędzie. Tak zwany Gator. Tym oto właśnie akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was na inne filmy z mojego oraz mojego brata kanału. Pamiętajcie o subskrypcji i pozostawieniu łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!